Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Dziękuję za wszystkie donacje. Pomagają bardziej niż Wam się wydaje. Także mam nadzieję, że y, będę mogła liczyć w dalszym ciągu na Wasze donacje, bo nie ukrywam, że utrzymują mnie przy życiu. Jeśli chodzi o przekaz, to mam wrażenie, że ten przekaz z mm, ostatni, który dałam, dopiero teraz tak jakby dopełnił się, czy coś w tym stylu, tak jakby te energie potrzebują teraz, widzę, trochę dłuższego czasu na domknięcie się. Takie mam wrażenie. Ale zobaczmy, co dzisiaj. Wow! Beloved z numerem pięć. To mi się podoba. Mówimy o miłości. Nie odbieram tutaj... Nie odbieram tutaj konkretnej osoby. Odbieram tu... Słyszę rozpoznanie miłości. Rozpoznanie miłości, które trzymasz. To jest tak, jakby do tej pory nie byłaś w stanie, nie byłeś w stanie rozpoznać w sobie miłości ze względu na to, że dalej byliśmy w cyklu integracji strachu. I powiedzmy to, co widzę. Powiedzmy, że jeżeli jakaś część tej karty byłaby zakryta, to jest tak, jakby nie mogliśmy rozpoznać w całości karty miłości, energii miłości, bo gdzieś tam rezydował strach. W związku z tym, kiedy, w związku z tym, kiedy teraz e, rozpuszczamy tę energię strachu, to jest tak, jakby jesteśmy w stanie rozpoznać w nas, czym dokładnie jest miłość. Ok. Ok, tu mamy jakąś zmianę, wiatr. Jest coś nieprzebudzone. Zmiana przebudzenia serca. To jest tak, jakby jest zmiana w rozpoznaniu twojego wewnętrznego serca. Ok, zaraz zobaczymy, co dokładnie. No i mamy, dla mnie pięć to jest karta, to jest numer zmiany. Pod spodem mamy zmianę. Mamy ten wiatr, prawda? To jest tak jakby powietrze i I ogień to jest tak jakby wzniecenie ognia, ale nie tego, co zazwyczaj. Okej, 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 okej. Dobra, weźmy jedną kartę i znów mamy tą czerwoną postać. Odwaga nazywa się karta z numerem czterdzieści dwa. Have the courage to see the lessons in all situations and face them constructively. cztery i dwa to jest sześć. W tarocie sześć to są kochankowie. Odwaga serca. Odważyć się, żeby kochać. Zaraz, o co tu chodzi? Okej, wyszliśmy z jakiegoś pudełka. To jest tak jakby wyszliśmy z definicji, która była już po prostu za mała, jeśli chodzi o to, czym jest miłość. Czyli powiedzmy, do tej pory może myśleliśmy, że bycie w pewnego rodzaju relacji jest przejawem miłości. Może teraz się okazać, że jest, że wykraczasz poza swoje normy i że tak naprawdę chcesz zredefiniować to, czym jest dla ciebie miłość. I nie jest już jakby tą samą małą skrzynką, w której musieliśmy się zmieścić, żeby rozpoznać miłość. Gdzie jest moja... Ta, o, tu. Zniknęła talia nagle. Jesteś kochany, okej, z numerem trzydzieści sześć. <laughs> Wszystko o miłości. Uwierz, że zawsze jesteś kochany ponad swoje wszelkie wyobrażenie. Okej, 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 okej. Mamy sześćdziesiąt trzy i mamy trzydzieści sześć. Mamy jakąś e, sprawę dotyczącą lustra, prawda?
Rozpoznanie miłości. Czyli tak jakby do tej pory mieliśmy ograniczoną wizję tego, co to jest miłość. W jaki sposób może się um, objawić, przejawić, ekspresyjnie wyrazić. <laughs> Zobaczcie ten kwiat tu i ta kolorystyka. To jest tak jakby, zobaczcie, <laughs> kontynuacja, widzicie? Karty. To niebo tu, to niebo tu. To jest tak jakby ta pani teraz jest w tym obrazku z tą postacią tu. Tak jakby doszło do jakiegoś sparowania, prawda? Dosłownie te dwie karty <laughs> idealnie do siebie pasują. Gdybym wycięła tutaj teraz tą część, to to by była po prostu jedna karta. Hmm. Podoba mi się to. <laughs> I pod spodem mamy, co ciekawe, Ace of Pentacles. Hmm. To jest jakby yy, wyrażenie pewnej namacalności. To jest tak jakby wręcz można dotknąć tą miłość, można wręcz ją chwycić w rękę, można ją tak mocno rozpoznać, że aż jest yy, namacalna. <laughs> I to jest ta zmiana, zobacz, Wheel of Fortune. Co przynosi zmiana? Zmiana przynosi to, że nie rozpoznajesz się jako bóstwo, że nie rozpoznajesz się jako ktoś, kto jest poza, poza twoją definicją. To jest tak jakby, jeżeli do tej pory miałaś, miałeś jakąś definicję na temat miłości, to jest tak jakby mówisz, ja nie rozpoznaję siebie poza tymi strukturami moich wierzeń na temat miłości. Nie rozpoznaję się, ja nie wiem, kim jestem poza tą strukturą, ale chodzi o to, że przyszedł czas na to, że już jesteśmy poza tymi strukturami. I teraz następuje zmiana koło fortuny. I jest koło fortuny, a pod spodem mamy Ace of Cups, prawda? Więc tak jakby następuje zmiana, redefinicja możliwości rozpoznania się poza swoim schematem. To jest tak, jakby wcześniej też mieliśmy możliwość wyjścia poza ten schemat, ale nie byliśmy w stanie się rozpoznać poza tym schematem. To jest tak, jakby te opcje rozpoznania się w nowej definicji były zawsze dostępne dla nas, ale dopiero teraz jesteśmy w stanie rozpoznać się w innej rzeczywistości, w której jesteś kochana, jesteś kochany. Gdzie tu nie było możliwości, żeby poczuć swoją boskość. Ciężko w tej pozycji rozpoznać swoją boskość, jeżeli tak w środku się czujemy, prawda? I to jest ta zmiana. Okej. Mamy Hangman, czyli jest tak jakby dalej tranzycja zmiany perspektywy na ten temat. To jest tak jakby dalej pracujemy, dalej jesteśmy w etapie, słyszę, wdrażania siebie w nową rzeczywistość, w której jesteśmy poza swoimi schematami, w których czuliśmy się niekochani, nieakceptowani, tam, gdzie byliśmy straumatyzowani, a gdzie najważniejsze, co najważniejsze, nie, roz-, nie mogliśmy się rozpoznać poza tymi schematami. Czyli jesteśmy dalej w etapie zmiany perspektywy i zmiany tak jakby umiejscowienia się na danej linii czasu. To jest tak jakby umiejscawiasz się w nowej przestrzeni energetycznej.
Okej, dużo kart dzisiaj wypada. Wieża odwrócona, czyli coś się nie rozpada. Mamy koch... Zobaczcie. To jest, to jest to, co było do tej pory. Zobaczcie. Kochankowie odwróceni, dwa kielichy odwrócone i Ace of Pentacles teraz wypada odwrócone. To jest tak jakby absolutny brak miłości, który jest wyrażony w absolutnym braku zmaterializowania miłości. I to jest pudełko, z którego wychodzimy. Brak wyboru, brak potencjału, brak możliwości. To nie jest tak, że wieża się rozpada. To nie jest tak, że nasze mm, dotychczasowe życie w jakiś sposób się rozpada. Ale na pewno powoduje wyjście z pewnego rodzaju oszustwa, w które wierzyliśmy. Mamy jeszcze Knight of Pentacles, czyli to jest powolna tranzycja, to jest powolna zmiana perspektywy z dnia na dzień. To nie dzieje się, yy, to dopełnienie nie będzie działo się w przeciągu jednej doby. Tak jak do tej pory energie bardzo szybko mieliły, mieliły, mieliły i można było domknąć te cykle. Teraz mam wrażenie, te energie będą aktualizować się przez dłuższy czas. To jest to, co odbieram. Siła. Ok. Będę kontynuować wyciągać karty. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie, napisz do mnie i udostępnię Ci je. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście. Oczywiście, jeżeli macie możliwość, będę wdzięczna za wszelkie donacje. I do następnego. Pa, pa.